Tutaj jest moje miejsce pracy. Drzwi się otwierają. Tutaj niedaleko mam strumyk i on dosyć intensywnie teraz szumi, bo były opady deszczu, jest dużo wody. Więc nie wiem, czy będę dobrze słyszana. Może nie ma sensu rozmawiać na razie. Obecna w Norwegii. Jestem w swoim miejscu pracy. Co poniedziałek pracuję w lesie. Tak, pracuję w norweskim lesie. Każdy poniedziałek z połową grupy wychodzimy na zewnątrz i najczęściej, a raczej zawsze, jest to las. Mamy tutaj w pobliżu przedszkola piękne miejsca do odwiedzania. Ja już nieraz w filmach pokazywałam. A ja dzisiaj w niedzielę zerwałam się bardzo wcześnie o poranku. No i robię sobie kroki, robię sobie spacerek i tak sobie pomyślałam, że pokażę moje poniedziałkowe miejsce pracy. Jest to przykładowy las, bo jeszcze chodzimy do innych. A w tym lesie mamy bardzo dużo wiewiórek, które nas odwiedzają, kiedy sobie tutaj siedzimy i jemy. Patrz się, patrz, właśnie przeleciałaś mi przed autem. Kupiłam sobie ostatnio taki przytulaśny kocyk, jaki milutki. I bardzo lubię ostatnio z tego kubeczka pić. Zrobiłam sobie herbatkę z miętą.
Myślę, że nie będzie nikomu przeszkadzało to, że siedzę sobie w takim otulaczu. Bardzo przyjemny jest ten kocyk, bardzo taki cieplutki, milutki. Byłam na spacerze, pokazałam, jak będzie wyglądało, jak wygląda właściwie moje miejsce pracy w poniedziałki. W poniedziałki pracuję od godziny 6:40 do 14:10 w przedszkolu i w poniedziałki ja jestem odpowiedzialna za tak zwaną utegrupę, czyli jestem z dziećmi na zewnątrz. Nazywa się to dokładnie naturgrupa, czyli wychodzimy w naturę, wychodzimy najczęściej do lasu i tam mamy zajęcia w lesie. I ta praca moja polega na pracy w lesie co poniedziałek, natomiast druga grupa idzie w środę na takie same zajęcia w naturę. Natomiast we wtorki mamy dzień na zewnątrz. U syna w szkole również takie dni miał, gdzie chodzili na wycieczki na przykład lub gdzieś tam w naturze się uczyli. I u nas w przedszkolu właśnie w poniedziałki ja jestem w lesie, a we wtorki jestem na placu zabaw. Cały dzień jesteśmy i tam mamy zabawy takie typowo fizyczne. Dzieci mają różne zajęcia. Mamy również dyskotekę. Kiedy jest zimniej na dworze, to włączamy również muzykę. Aktywujemy dzieci <laughs> do ruchu, do tańców, żeby nam nie było zimno. I to jest takie u nas właśnie przyjęte, że we wtorki mamy dzień na zewnątrz, bez względu na pogodę. Zajęcia odbywają się na dworze. Natomiast ja w poniedziałki pracuję w lesie. Część ludzi, odkąd nagrywam na YouTube i opowiadam o norweskim przedszkolu, to gdzieś tam czasami są głosy takiego niedowierzania, takiego zdziwienia, określane, że jest to czymś dziwnym. To zależy, tak jak już chyba komuś w komentarzu napisałam, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, z czym na co dzień mamy do czynienia. Ja pracuję w Skandynawii już od wielu, wielu lat i tutaj jest taki model wychowywania, taki model pracy i albo się człowiek do tego przyzwyczai, albo nie.
Tak jak u nas dzielimy się na grupy i wtedy, kiedy my jesteśmy na dworze, kiedy jesteśmy w lesie, to mamy ze sobą swój prowiant. Pracowałam też w takich przedszkolach, gdzie bardzo chętnie paliło się ognisko i na ognisku miało się również jedzenie. Gotowaliśmy różne zupy, gotowaliśmy owsiankę na ogniu, na ruszcie, więc dzieci też dostawały takie ciepłe posiłki i dodatkowo zawsze w okresie takim jesienno-zimowym, kiedy jest zimno na dworze, zabiera się ze sobą kakao, żeby się dzieci rozgrzały. Czasami jest zimno, oczywiście, nie będę kłamać, czasami jest mokro, ale tak już jest i trzeba robić wszystko, no, żeby jakoś fajnie te dni w pracy przebiegały i pobyt dzieci jak najlepiej wspominały. Jak się przyjemnie siedzi. Pogodę ostatnio mamy taką w kratkę przez dzień. Wczoraj była sobota, było troszkę słońca, trochę deszczu i tak pogoda nie mogła się zdecydować. <laughs> Na dzisiaj zapowiadają bez opadów, rano troszkę popadało, ale niby ma już nie padać, ale no nie jest takie zimno, żeby jeszcze nie móc korzystać z balkonu lub werandy. Więc tak, dawno już nie nagrywałam na temat przedszkola i swojej pracy, więc postanowiłam właśnie, że te ostatnie filmiki poświęcę troszkę na taką pogadankę na temat mojej pracy, bo też wiem, że są osoby, które no troszkę dziwią się, jak to właśnie wygląda, porównują z polskimi przedszkolami. Ja myślę, że porównywanie jest bez sensu, dlatego że tutaj jest tak, gdzie indziej jest inaczej. Tutaj dzieci bardzo dużo czasu spędzają na dworze, plac zabaw to jest na przykład las. My patrzymy z punktu widzenia też dorosłych, natomiast dzieci są szczęśliwe. Szczególnie dzieci, które mają bardzo dużo energii, dużo lepiej funkcjonują, gdzie mają jakby więcej miejsca do poruszania się. Mogą tą energię spożytkować, mogą się spinać na drzewa, mogą kreatywnie gdzieś tam się realizować, budują sobie z różnych kijów, gałęzi różne domki, używają fantazji. Czasami to aż podziw bierze, jak dzieci, mając do dyspozycji to, co leży w lesie, są w stanie jakby użyć w zabawie, tak? Momentalnie przychodzi jakiś pomysł do głowy. Nie ma zabawek takich stricte tak sklepowych, natomiast jest wszystko inne, to co natura daje. Szyszki, gałązki, listki. Można sobie statek nagle zbudować malutki, puścić go na strumyk, znaleźć jakąś łupinkę po kasztanie na przykład, więc ja bardzo lubię takie wyjścia z dziećmi. Ja mam właśnie w poniedziałki. Oczywiście mamy również takie stałe jakby nasze plany. Po przyjściu z dziećmi do lasu siadamy sobie wszyscy w kółeczku i najpierw śpiewamy taką piosenkę powitalną, mówimy, jaki jest dzisiaj dzień tygodnia, jaką mamy porę roku i rozmawiamy na temat zasad przebywania w lesie, zasad przebywania ogólnie na zewnątrz, kiedy nie jesteśmy w przedszkolu. Dzieci podnoszą rękę do góry, jeżeli znają odpowiedź na zadane pytanie typu czy wolno się oddalać od dorosłych, dlaczego mamy kamizelki na sobie, dlaczego nie wolno ich ściągać, kiedy gdzieś tam się ktoś w krzaczkach schowa i próbuje zrzucić z siebie kamizelkę, bo nie wiem, nie podoba mu się, przeszkadza mu. Tam mamy numer telefonu i nazwę przedszkola, więc to jest bardzo ważne. Więc za każdym razem, kiedy jesteśmy w lesie, gdzieś w terenie, to dzieci mają to przypominane na każdym kroku. No i teraz już po jakimś czasie są do tego przyzwyczajone, tak? Więc jakby to jest tylko przypominanie, taka nasza rutyna. Oczywiście idąc na takie spacery, śpiewamy, bierzemy książki ze sobą, bo część dzieci gdzieś tam się spina, coś tam sobie robi, część dzieci ma ochotę na coś innego, więc też do plecaka wrzucamy jakąś bajeczkę ze sobą lub bierzemy ze sobą wełnę, gdzieś z patyczków można coś wyczarować, wełnę dookoła obkręcić, gdzieś dokleić oczy, zrobić jakąś taką, nazwijmy to laleczkę, tak? Więc bardzo dużo rzeczy można robić z dziećmi, nie będąc w środku. No i oczywiście chyba w jednym z filmów mówiłam, że posiłki czasami są bardzo ciekawe, bo czasami mamy towarzystwo, albo wiewiórki do nas zejdą z drzew, albo kiedyś, właśnie chyba mówiłam to w jednym z filmie, była sroczka, która chciała nam ukraść bochenek chleba. <laughs> Tam się gdzieś do naszego wózka gdzieś tam się przyczaiła i już miała w dziobie, już próbowała ten chleb nam zabrać.
Więc tak to nasze życie wygląda. Kiedy mamy bardzo taką, można powiedzieć, brzydką, mokrą, wietrzną pogodę, to wtedy, kiedy jesteśmy w lesie, kiedy mamy tą właśnie grupę, która w poniedziałki jest w lesie lub ta druga w środę, jeżeli pogoda nie pozwala na to, żeby zjeść w lesie, to wtedy przychodzimy z powrotem do przedszkola i jemy na przykład w takim pomieszczeniu, w takiej szopie. <laughs> Właśnie ta grupa, która ten dzień ma tak jakby na zewnątrz. Ja taką zrobiłam, nagrałam taki króciutki filmik, gdzie właśnie pokazuję pod dachem miejsce, gdzie śpią maluchy w wózkach. Właśnie tak to wygląda. One codziennie na dworze, tam wózki z takiej tak zwanej takiej szopki, nazwijmy to, takiego pomieszczenia, są wystawiane na zewnątrz, bo te wózki są na co dzień w przedszkolu, podpisane imieniem, nazwiskiem. Też jest nazwa oddziału i te wózki są wystawiane na dwór i wszystkie maluchy, wszystkie dzieci, które śpią w przedszkolu, no tam sobie właśnie śpią w tym miejscu. Teraz właśnie pokażę, jak wygląda to miejsce.
Tutaj właśnie pod dachem maluszki w swoich wózeczkach sobie śpią codziennie, a tutaj obok my, kiedy nam pogoda na to nie pozwala, przychodzimy z lasu i jemy posiłek, kanapeczki tutaj.
Więc tak wygląda mój grafik. W poniedziałki jestem dużo na świeżym powietrzu, we wtorki również. A środa, czwartek i piątek mam grupy w środku. Też zawsze dzielimy się na mniejsze grupy i w tych grupach coś robimy. Malujemy, rysujemy, czytamy, mamy różne zabawy. Ale te dwa pierwsze dni, start w tygodniu, więcej czasu ja osobiście mam na dworze. Dlatego, że właśnie moja grupa w poniedziałki ma tak zwaną leśną grupę, <laughs> naturgrupę. Dziękuję wszystkim za dzisiejsze nasze spotkanie i do następnego. Życzę wszystkim wspaniałego tygodnia, dobrego tygodnia.